Dziś przypomnę pierwszy z serii skrótów klawiaturowych, które ułatwią Ci pracę na komputerze i zdecydowanie ją przyspieszą. Często zdarza się, że pracując na komputerze otwieramy mnóstwo okienek z programami, dokumentami i nagle okazuje się, że potrzebujemy dotrzeć do dokumentu, który mamy na pulpicie. Zamykanie po kolei otwartych okienek zajmuje sporo czasu. Wciskając jednocześnie na klawiaturze klawisz Windows oraz D, możesz zminimalizować wszystkie okienka. Aplikacje, dokumenty wędrują na pasek zadań, a Ty masz dostęp do pulpitu. Gdy zechcesz na powrót otworzyć okienka, wciśnij ponownie kombinację klawiszy Windows i D. I gotowe. Ten trik jest również przydatny, gdy ktoś niespodziewanie zagląda w ekran Twojego komputera.